W tym pytaniu testowym na skrzyżowaniu mamy pojazd uprzywilejowany, czego może nie widać jakoś super dobrze, aczkolwiek umówmy się, że tutaj niby coś miga, także jedzie pojazd uprzy-, uprzywilejowany z włączoną sygnalizacją, także bez względu na to, w którą stronę on jedzie i skąd on jedzie, no to na pewno musimy go przepuścić. Ponadto mamy drogę z pierwszeństwem przejazdu i mamy drogi podporządkowane. Także na tym skrzyżowaniu pojazd jeden zacznie od przepuszczenia karetki, a później musi przepuścić pojazdy wszystkie, które jadą drogą z pierwszeństwem przejazdu, czyli przepuszcza pojazd dwa, przepuszcza pojazd, motor, pojazd cztery. Ten motor oczywiście też musiałby przepuścić karetkę, ale jako że jedzie drogą z pierwszeństwem przejazdu i skręca w lewo, to musi przepuścić pojazd jadący z naprzeciwka. Także motor tutaj skręca i przepuszcza pojazd dwa. Pojazd dwa, oprócz tego, że musi przepuścić wyjątkowo tą karetkę, pojedzie prosto i jadąc prosto drogą z pierwszeństwem, z pierwszeństwem nikogo nie musi przepuszczać.